Spróbujmy dziś pomalować się takim zestawem cieni. Myślę, że będziesz zachwycona. Krok po kroku pomaluję się tym zestawem cieni i jestem przekonana, że jeśli będziesz chciała sobie to odwzorować, a nie potrafisz się malować, wyjdzie Ci na 1 000 000%. Może warunek jest jeden, że cienie powinny być bardzo dobrej jakości, czyli takiej, żeby się nie osypywały, nie robiły pandy i żeby się też nie przyklejały, nie były trudne do rozblendowania. Ja nie jestem wizażystką, ale pomagam zwykłym, niezwykłym kobietom, takim jak ja, każdego dnia robić się na milion. Odkryłam 10 lat temu kosmetyki marki Mary Kay. Jest to amerykańska firma od ponad 60 lat na rynku, od ponad 20 w Polsce, dostępna nie w drogeriach, nie w galeriach, ale dostępna u niezależnych konsultantek. I gdy poznałam jakość tych kosmetyków, gdy poznałam, jak one są świetne, dosłownie świetnie się nimi maluje, świetnie się ich używa, jakie dają lekko, łatwo i przyjemnie fajne rezultaty, zakochałam się i postanowiłam się dzielić z innymi kobietami. I tak już od 10 lat pomagam w doborze kosmetyków, udostępniam możliwość oczywiście zakupu, ale też pokazuję przede wszystkim, jak ich używać. Czasami kupujemy przeróżne kosmetyki w galerii, ale po prostu potem albo ich niewłaściwie używamy, nie wiemy jak, nie dają nam satysfakcji. Moją rolą, moim celem, zadaniem i taką radością jest to, żeby każda kobieta, która sobie kupi, miała z tego nie tylko efekty, ale po prostu radość i satysfakcję. Najpierw wyrównam koloryt mojej skóry, lekko, łatwo i przyjemnie, szybciuteńko kremem wyrównującym koloryt skóry, więc to nie będzie wielki wizaż, to będzie lekkie podkreślenie urody. <laughs> Mam nadzieję, że wyjdzie, więc zostań. Nałożyłam krem wyrównujący koloryt skóry, który nie zastyga, nie robi maski, nie muszę go równo rozprowadzać, mogę po prostu jak zwykły krem. Spójrz, że od razu lepiej wyglądam. <laughs> Tak niewiele, nie? Uwielbiam i szczególnie polecam paniom, które nie lubią dużo makijażu, tylko tak leciutko, bo ten krem nie wchodzi w zmarszczki, nie zastyga i właśnie jest taki leciutki, a jednak pięknie odbija światło od skóry. Teraz oprószę buzię pudrem sypkim. I to jest też puder, który tworzy taką satynową powierzchnię skóry. Pięknie ją też nawilża, bo ma olej słonecznikowy. Buzia jest po nim mięciutka. O!
I nie widać go. To jest bardzo fajne, bo bardzo często pudry sypkie widać na skórze, brzydko to wygląda, często postarza. Tutaj ten puder się pięknie zintegrował z moją skórą, więc go w ogóle nie widać. Zanim przejdę do makijażu oka z zapowiedzianym zestawem cieni, to jeszcze pozwól, że tylko musnę sobie policzek, żebyś Ty, która jesteś po drugiej stronie, miała lepszy taki odbiór. Nie będę tego robić jakoś precyzyjnie, troszeczkę rozświetlacza. O, i już zaraz oko. Rozświetlacz lubię też dawać na usta. Troszeczkę różu, nie za dużo, ale jednak. I już przechodzimy do oka. Ja jestem zwolenniczką prostoty. Im prościej, tym lepiej, im mniej, znaczy lepiej. Dla mnie, nie wiem jak Ty lubisz, jestem tego bardzo ciekawa. Już przechodzę do oka, jeszcze tylko ogarnę swoje brewki, żeby też tutaj już były z głowy, bo zawsze się coś tam opruszy. Ok. Jeszcze je tylko troszeczkę podreperuję. Bardzo lubię to robić precyzyjną kredką do brwi właśnie tej firmy. Świetne jest to, że każdy kosmetyk jest taki w użyciu, że bardzo naturalnie wygląda. O! Nie? Czyli nie przerysowałam brwi, nie zrobiłam jakichś kresek mocnych, a brwi są lekko podkreślone. Jeszcze tylko błyszczyk na usta i już oko. O, żeby już tutaj było fajnie. Od razu uśmiech jest <laughs> bardziej promienny. Dobrze, więc w zapowiedzi takie cztery kolory cieni. To jest też taka paletka, do której się wkłada cienie, więc i one są jest namagnetyzowana, więc Cienie się no, nie uciekają, gdzieś tam nie mają ryzyka, nie ma ryzyka, że się zbiją, co się często w łazienkach zdarza. Więc tutaj fajne też jest mieć w tej paletce. Mi towarzyszy zawsze zestaw 5 profesjonalnych pędzli w takim futerale. Uważam, że mistrzowsko zostały te pędzle stworzone, bo bardzo ułatwiają makijaż. Zaraz zresztą zobaczysz je w akcji. Ja już sobie tu tylko przygotuję. I uwaga, czas, start! <laughs> Zaczynam od cienia biszkoptowego, którym bokiem pędzla nabieram i wklepuję w <clears throat> moją powiekę. <clears throat> Przepraszam. Wklepuję, wtedy lepiej się, nie tylko, że przyczepia, nie o to chodzi, ale lepiej się dostaje we wszystkie zakamarki, a mi powieka bardzo opada i jest bardzo wiotka i jeszcze tłusta. <laughs> Więc lepiej mi służy wklepywanie. Ty oczywiście zobacz, jak u Ciebie się to sprawdzi. Brzeżki można oczywiście opruszyć. Zajmę się na razie jednym okiem, żeby nie przedłużać. Wklepałam. Powyżej łuku brwiowego nabieram troszeczkę cienia rozświetlającego, nie za dużo, ale leciutko, żeby unieść te, o widzisz tutaj może jak ruszam, to coś bardziej widać, żeby unieść te części, jakby optycznie te części brwi, bo wtedy się też całe oko do góry podnosi. Co teraz robię? Teraz tym samym pędzlem, to jest pędzel do nakładania cieni, nabieram bokiem pędzla cień espresso i ten cień espresso pionowo wklepuję na szerokość pędzla, na jego wysokość, czyli nie muszę tu myśleć, czy wyżej, niżej. Wklepuję, żeby się wszędzie tam dostał w te moje zakamarki. Wycieram troszeczkę pędzelek i co robię? I będę kręcić kółeczka. <laughs> Zawsze się z tego śmieję. Lubię kręcić kółeczka, czyli do strony nosa okrężnymi ruchami prowadzę, już tak nie bokiem pędzla, tylko tak z góry, prowadzę ten cień i uwaga, ten cień wtedy się fajnie znajduje tutaj na tej kości już, gdzie zwykle jak jest wiotkość powieki, jak jest jej opadanie, to To tutaj jest jej najwięcej. O, teraz widać, nie? Że tutaj jest najwięcej. I tutaj ten cień wtedy się fajnie znajduje. I prowadzę go nie do samego tutaj końca, ale mniej więcej tutaj gdzieś, jak jest ten łuk. Cały czas fajnie jest pilnować i sobie wyobrażać, jak mieliśmy na matematyce w szkole linie równoległe, <laughs> no to tak równolegle do łuku brwiowego, czyli cień powinien się najwyżej znajdować o tutaj, gdzie jest najwyższa część łuku brwiowego, równolegle do niej. I mogę kręcić kółeczka. Ja to najbardziej uwielbiam, a mogę też bananowo tutaj przesuwać pędzel. Natomiast ja najbardziej lubię kręcić kółeczka i pokręcę troszeczkę i to fajnie rozprowadzi cień. Co teraz zrobię? Teraz nałożę cień różowy już z góry. Pędzel trzymam. Nie wiem, co by na to makijażystki powiedziały, czy się <laughs> zgodzą. Na pewno można to zrobić dużo lepiej. Mnie się świetnie ta metoda sprawdza i bardzo szybko się wtedy maluje i bardzo fajnie wychodzi. Zaraz zresztą zobaczysz. Czyli teraz będzie cień różowy, zgaszony róż, który świetnie komponuje się z tym cieniem espresso. Espresso to jest cień, który jest taki szaro-brązowy. I ja ten cień różowy, bananowo już teraz, właśnie równolegle pod tym łukiem brwiowym nakładam. Mam nadzieję, że to widać. Nie wiem jak światło i możliwości. Na końcu postaram się przybliżyć zaraz kamerę, ale dodanie tutaj tego różu świetnie odmładza oko. To jeszcze nie koniec, bo jeszcze został nam cień rozświetlający, który damy od nosa, ale też cały dół. I tu oczywiście, że można dopieszczać, a my przechodzimy dalej, żeby w miarę szybko temat tego wykorzystania tej paletki w taki kreatywny, jak myślę, sposób się sprawdził. Tutaj miał miejsce do zobaczenia. Nabieram, zmieniłam pędzel, bo jak wspomniałam, używam 5 profesjonalnych pędzli od Mary Kay i w zestawie jest taki mały, ścięty, z małym brzuszkiem pędzelek. Od góry nabieram cień biszkoptowy i tutaj na dole w linię rzęs ten cień nakładam. Potem nabieram cień różowy, cały czas z góry tym pędzlem i tutaj W dalszy ciąg linii rzęs nakładam. Tego bardzo, bardzo nie widać, ale uwierz, że w efekcie na cały wygląd bardzo wpływa. I teraz na końcu nabieram cień espresso i ten cień espresso też w linię rzęs nakładam w krótkim odcinku, czyli już nie tu, już nie po całej długości, ale w krótkim odcinku. I uwaga, wyjeżdżam sobie, ponieważ ten pędzelek jest właśnie genialnie do tego stworzony, wyjeżdżam sobie nim tak jakby tu, o, i wtedy mi się oko tak fajnie liftinguje, nie? Czyli teraz robię sobie tak zwaną, niektórzy to nazywają, nie wiem, czy to można nazwać łezką, ale powstaje coś na kształt takiej łezki. Czyli przykładając pędzel w taki sposób, jakbym chciała połączyć go z łukiem brwiowym, po pierwsze unikam efektu opadającego bardziej oka, bo wszystko się ku górze unosi, a po drugie właśnie jeszcze sobie na tę kość tutaj kręcąc, przekręcając pędzelek w dłoni, fajnie wyjeżdżam. Fajne jest to, że nie trzeba być wizażystką, nie trzeba umieć, wystarczy mieć właśnie takie dobre cienie i takie fajne pędzle, które są stworzone po to, żebyś nie musiała umieć, <laughs> a żeby Ci wyszło. To jeszcze nie koniec, bo teraz wytrę sobie mój pędzel do nakładania cieni, czyli trzeba mieć wacik do wycierania albo drugi do cieni jasnych, jeden do cieni ciemnych drugi. Kto bogatemu zabroni mieć dwa pędzle. I jeszcze sobie nakładam bokiem pędzla ten cień jasny biszkoptowy, żeby go nałożyć tutaj. O. I uwaga, <clears throat> jeszcze został cień <clears throat> rozświetlający, który już najbardziej lubię nakładać palcem, a dokładniej wklikać go sobie tutaj od strony nosa. To jest taki trik, że jeśli się wklika tutaj cień rozświetlający, oczywiście nie taki zimny, nie taki ordynarny, <clears throat> tylko taki, ten, którego ja używam, to jest cień Moonstone. To jest cień pośredni pomiędzy zimnym a ciepłym, więc świetnie się sprawdza, bo ciągle tak w zgodzie z naturą podkreśla urodę, rozświetla te punkty, które chce rozświetlić. A rozświetlenie tego punktu, co powoduje? To takie praktycznie nic, a jednak powoduje, że na przykład jeśli mam cienie pod oczami, to optycznie od nich odwracam uwagę. Oczywiście można też stosować korektory, a najlepiej bardzo dobre kremy czy płatki pod oczy. Jeśli masz taki problem, mam super sprawdzony sposób. Więc teraz przejdę do konturówki. <clears throat> I konturówkę nakładam sobie po linii rzęs, nie w linii wodnej, tam nie na zewnątrz, tylko po rzęsach.
Króciutki odcinek i uwaga, dalej wyjeżdżam tą konturówką tutaj wyżej, żeby znowu zliftingować moje oko. <laughs> I unoszę leciutko powiekę i się smyram, jeśli dopuszczalne jest takie słowo, po linii rzęs u góry. I teraz uwaga, sięgam po kolejny pędzelek. To jest pędzelek też z tego zestawu, dlatego bardzo polecam, 200 parę złotych, a ten zestaw chyba do śmierci będę mieć. Już go używam od wielu lat. Przytrzymuję tutaj, nie ciągnę pod okiem, tylko przytrzymuję palcem i smyram się tym pędzelkiem. I teraz znów nie muszę umieć, ponieważ pędzelek jest tak stworzony, że sam wie, jak to rozproszyć, dlatego że jest stożkowy, czyli coraz najdłuższy na środku i coraz krótszy, coraz krótszy, coraz krótszy. I przez to się ten cień tak pięknie sam rozprasza, że ja nie muszę tego umieć robić. Rozprasza się samo. I zaraz będzie fajnie. Co jeszcze można zrobić? Ewentualnie, gdyby się zdarzyło, że tutaj mam cienia, tak, po przyłożeniu pędzelka w taki sposób, od kącika oka do końca brwi, to tutaj nie powinien się żaden cień znajdować, bo jeśli się tutaj niżej znajduje, to oko jest takie opadnięte i niezliftingowane, niepodniesione. Czyli można sobie przyłożyć. Jeśli tutaj się coś znajduje, to oczywiście można czy wacikiem złożonym sobie o tak wytrzeć, czy czyściutkim pędzelkiem smyru smyru ku górze zrobić, czy można nałożyć na pędzel troszkę korektora i tutaj sobie jeszcze przejechać. <clears throat> Nie będę tego wszystkiego robić, bo nie mam takiej teraz potrzeby, ale wspominam o tym, bo może Tobie gdzieś tam się to przyda. Sięgam po tusz do rzęs i tylko, zaraz sobie wytuszuję rzęsy, ale najpierw przeczesuję, zawsze przeczesuję wcześniej rzęsy. Używam do tego takiego pędzelka, który nie jest dostępny w zestawie, jest osobno. Przykładam, zygzu, zygzu robię, prawo, lewo, przekręcam mój tusz, bo używam takiego tuszu, który ma z dwóch stron różną szczoteczkę. Jedną do zagęszczania, drugą do wydłużania. I po przekręceniu wyciągam już rzęsy ku górze.
Lekko, łatwo i przyjemnie, z radością. Taki makijaż wykonuję sobie każdego dnia, odkąd poznałam te kosmetyki. Uważam, że każda kobieta potrafi się nimi pomalować, nawet jeśli myśli, że nie potrafi, bo są bardzo łatwe w użyciu. Czasami używamy kosmetyków, które są bardzo trudne w użyciu, no już dla wizażystów może bardziej. A te są kosmetykami pielęgnacyjnymi. Spójrz, jakie fajne powstało mi oko, a nie jestem żadną wizażystką. Oczywiście pomagam kobietom w doborze kosmetyków, pokazuję, jak używać zakupione kosmetyki. Jeśli trzeba, to uczę ich używać, ale tak naprawdę każda moja klientka odkrywa, że faktycznie nie trzeba umieć się malować. Przybliżę troszeczkę. Oczywiście, że można zrobić to ładniej, lepiej, dokładniej, mocniej. Można zrobić z tego bardzo porządny makijaż. Ale jeśli nie trzeba, to po co? <laughs> Jak takie coś już świetnie podkreśla urodę. Jeśli chciałabyś spróbować tych kosmetyków, które tutaj widzisz, zobaczyłaś, dziwnie się czuję z takim jednym okiem. Jeśli chciałabyś, żebym pomogła Tobie dobrać zestaw do makijażu, jeśli chciałabyś nauczyć się malować, jeśli chciałabyś, nie wiem, w nowym roku zacząć wyglądać jak milion dolarów, a teraz się tak nie czujesz i myślisz, że tak nie wyglądasz, to zapraszam Cię do kontaktu. Pomogę Tobie stworzyć zestaw i nauczę tak używać tych kosmetyków, że z lekkością i łatwością będziesz robić się każdego dnia na milion. To Ci obiecuję. Wyłączę się już teraz, dokończę moje drugie oko i mam nadzieję, że wstąpiła w Ciebie radość i nadzieja, że Ty też tak możesz, bo dlatego to nagrywam. Nie dla siebie, ale dla Ciebie, żebyś też miała taką radość. Dobrego dnia.